Bugatti. Jest chyba niewiele marek, które brzmią tak prestiżowo i które od razu narzucają skojarzenia z luksusem, sportem, ekstrawagancją i ekstra grubym portfelem właściciela, do którego takie auto by należało. Na początku jednak musimy sobie rozgraniczyć, że na przedsiębiorstwo Bugatti składały się na przestrzeni lat dwie firmy. Automobiles Ettore Bugatti i Bugatti Automobiles. I by prawidłowo opowiedzieć historię całego przedsiębiorstwa Bugatti, musimy opowiedzieć o tych dwóch markach, zaczynając od tej pierwszej. Także ja Was bardzo serdecznie zapraszam na odcinek, zapraszam do subskrybowania kanału i lecimy. Automobiles Ettore Bugatti zostało założone w 1909 roku w niemieckim mieście Molsheim przez włoskiego projektanta Ettore Bugattiego. Przed I wojną światową Bugatti wypuściło trzy samochody drogowe. Bugatti Typ 13, Bugatti Typ 18 oraz Bugatti Typ 23. Bugatti głównie chciało się skupiać wokół produkcji samochodów sportowych, dlatego też bardzo ważny był dla nich marketing i dotarcie do bardzo specyficznego klienta, a to było praktycznie niemożliwe w trakcie I wojny światowej. Na szczęście po zakończeniu I wojny światowej na mocy traktatu wersalskiego Alzacja, na terenie której znajdowała się fabryka Bugatti, została z Niemiec przyłączona do Francji, co z kolei Ettoremu dało zielone światło na zdobycie trzech wejściówek i trzech stanowisk w zasadzie na targi w Paryżu. Na tychże targach Ettore zaprezentował swoje trzy samochody. Bugatti Typ 13, Bugatti Typ 22 oraz Bugatti Typ 23. W 1927 roku zaprezentowane zostało Bugatti Typ 41, czyli tak zwane Royale. Samochód, który jest legendą aż po dzisiejsze czasy, jest to jedno z większych produkowanych aut, mierzące 6,3 metra długości. Do tego posiadało ono jeden z największych silników, jakie powstały do aut osobowych. 12,7 litra pojemności. Jednak sukcesy dla marki Bugatti zaczęły się tak naprawdę w roku 1925. 5 razy z rzędu samochody Bugatti zwyciężyły w historycznym wyścigu Targa Florio, zaliczając ostatnie zwycięstwo w 1929 roku. W tym samym roku ich samochód wygrał również pierwsze w historii Grand Prix Monaco. W międzyczasie w historię sukcesów Bugatti zapisało się dwóch kierowców, których nazwiska jestem przekonany, że znacie. Między innymi był to Pierre Veyron, który w 1939 roku zapewnił Bugatti zwycięstwo w 24-godzinnym wyścigu Le Mans oraz do tego Louis Chiron.
Mam nadzieję, że to poprawnie w końcu wymówiłem. Louis Chiron z kolei wygrał wiele Grand Prix dla Bugatti, takich jak chociażby Grand Prix Czechosłowacji, Grand Prix Włoch czy Grand Prix Francji. 1939 rok był jednak z drugiej strony rokiem ciężkim dla Bugatti, ponieważ podczas testów Bugatti Typ 57 zginął jego projektant, a zarazem jedyny syn Ettorego, Jean Bugatti. Tym samym wówczas było jasne, że Ettore nie ma żadnego potomka, który po jego śmierci mógłby przejąć władanie nad fabrykami Bugatti. Dodatkowo Bugatti Typ 57 był ostatnim samochodem, który został zaprojektowany i wyprodukowany za życia Ettore Bugattiego, który to zmarł zaledwie 10 lat po śmierci swojego syna, czyli w 1949 roku. Od 1951 roku produkowane było Bugatti Typ 101, czyli dwudrzwiowe coupé z rzędową ósemką pod maską, ale aut tych powstało zaledwie 9. I w telegraficznym skrócie na tym zakończyła się historia Automobiles Ettore Bugatti. Ale na szczęście w 1987 roku włoski przedsiębiorca Romano Artioli postanowił kupić prawa do używania marki Automobiles Ettore Bugatti i polecieć z tematem wskrzeszania tej marki naprawdę grubo. Postawił on ogromną fabrykę w miejscowości Campo Galliano, zatrudnił Paolo Stanzaniego oraz Marcello Gandiniego, czyli projektantów takich aut jak Lamborghini Miura czy Lamborghini Countach. Mieli oni pomóc w zaprojektowaniu nowego samochodu marki Bugatti, który faktycznie powstał 4 lata później i było to Bugatti eb110. 4 turbosprężarki, napęd na 4 koła. Silnik V12 i ponad 600 koni mechanicznych były nie lada wynikami jak na początek lat 90. W sumie powstało 139 sztuk eb110, jako że Bugatti nigdy nie celowało w wielkoliczbowe nakłady produkcyjne. Jednak sytuacja uległa diametralnej zmianie w 1998 roku, kiedy to Bugatti zostało przejęte przez Volkswagena. Tak, Volkswagena, tą samą firmę, za którą stoją wszelkie Golfy, Passaty i wszelkie inne Fabie i Octavie, które również tak naprawdę są pod Volkswagenem. Wtedy też Bugatti zostało nazwane Bugatti Automobiles, natomiast na pokład firmy przyjęty został Giorgetto Giugiaro, legendarny włoski projektant, który miał zaprojektować kilka koncepcyjnych modeli dla tej marki, które później zostały zaprezentowane na targach w 1999 roku. Tak też powstało Bugatti EB218 wyposażone w silnik W18 i stały napęd na 4 koła z Lamborghini Diablo. Powstało również Bugatti 18/3 Chiron, posiadające dokładnie ten sam silnik i z pewnych kątów musicie przyznać, że przypominające auto, które z pewnością znacie, choć nie jest to jego bezpośredni przodek.
Bezpośrednim przodkiem Veyrona jest ten samochód, Bugatti EB 18/4 Veyron. Z tym, że ten posiadał wspomniany silnik W18, natomiast rok później dopiero zaprezentowany został Bugatti EB 16x4, który już faktycznie miał W16. Natomiast w 2005 roku, a więc 5 lat później, pierwsze Veyrony zaczęły trafiać w ręce klientów. W sumie produkcja Veyrona była kontynuowana aż do 2015 roku. Wychodziły różne wersje, warianty i konfiguracje. Każdy spośród zamówionych samochodów był dokładnie spersonalizowany przez swojego właściciela. Natomiast jesteście ciekawi, ile w sumie przez 10 lat produkcji powstało Veyronów? 450, co daje 45 samochodów przypadających na każdy rok produkcji. Tak się właśnie robi luksusowe towary. Oczywiście chyba nie muszę Wam wspominać, że wersja Super Sport Veyrona była swojego czasu najszybszym seryjnie produkowanym samochodem na świecie i osiągnęła maksymalną prędkość 431 km na godzinę. Czyli tak, zbierając sobie do kupy informacje, mamy markę Bugatti Automobiles, która po strzeżeniu przez Volkswagena miała przez 10 lat produkowany jeden samochód w swojej gamie. Chyba nawet nie da się tego nazwać gamą, bo jeden samochód to nie gama. Nie jest to takie przedsiębiorstwo jak Seat, Volkswagen, Audi, Skoda, Fiat i tym podobne, gdzie tych modeli jest X, tylko jeden, jedyny samochód. Jeden wyjątkowy model, który przez 10 lat nie miał swojego następcy. Ale gdy następca ten nadszedł, to był to naprawdę gruby następca. Mówimy tu oczywiście o Bugatti Chironie, o którym to zrobiliśmy, myślę, że całkiem ciekawy film. Jeżeli ktoś z Was go nie widział, zapraszam do odnośnika na górze ekranu. Chiron bazuje na koncepcie Bugatti Vision Gran Turismo i trzeba przyznać, że finalna wersja samochodu niewiele się różni od tego, co tu widzicie. Podobnie zresztą było w przypadku Veyrona i jego konceptów. No jednak jest to na tyle drogi i ekskluzywny towar, że w momencie stworzenia jakiegoś samochodu koncepcyjnego i czekając na wdrożenie go do produkcji, nie ma tutaj żadnych księgowych i inżynierów, którzy by patrząc na samochód stwierdzili: nie no, nie możemy zrobić takiego załamania. Ten kształt lampy to jest w ogóle niewykonalny, to będzie za drogie w produkcji. Nie, tutaj czegoś takiego nie ma, to jest prawdziwie luksusowy, ekskluzywny towar.
Chiron niestety nie sięgnął po utracony przez swojego starszego brata tytuł najszybszego drogowego samochodu świata, ponieważ rekordowy przejazd na prędkość 490 km na godzinę został przeprowadzony dość mocno zmodyfikowanym modelem, dlatego też to miano najszybszego seryjnego samochodu na świecie jak na tą chwilę należy do Koenigsegga Agery RS, który to pojechał 447 km na godzinę. I tak oto w telegraficznym skrócie prezentuje się historia tego francusko-włosko-niemieckiego producenta luksusowych i wyjątkowych, ekstrawaganckich samochodów, którego historia sięga w zasadzie 110 lat wstecz. Można powiedzieć, że Bugatti jest prekursorem, jeżeli chodzi o firmy, które zajmowały się budową automobili, które teraz nazywamy samochodami. Ja Wam więc bardzo pięknie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek był ciekawy i Wam się podobał. Jeśli tak było, zostawcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. Jeżeli macie jakieś propozycje kolejnych marek, o których moglibyśmy Wam poopowiadać w tej serii, piszcie również w komentarzach. A tymczasem się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć! Ale to było takim miłym głosem powiedziane. Cześć!
Jesteś miły chłopak, no to co się dziwi?
Szymbi miły chłopczyk.